Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na przesłanie, w którym zobaczymy sobie, jaka jest wiadomość dla Ciebie odnośnie konkretnej sytuacji, która ma miejsce w Twoim życiu, która się wydarzyła. Co Wszechświat poprzez tą sytuację chce Tobie pokazać, co chce Tobie powiedzieć. I moi kochani, to będzie czytanie bez wyboru, ponieważ czuję, że tak właśnie ma być, że mam taką decyzję właśnie podjąć. Bardzo poproszę o pokazanie, co Wszechświat przez tą sytuację chce Tobie powiedzieć, chce Tobie przekazać. Bardzo poproszę o pokazanie. Królowa Kielichów. I tutaj dobiorę tą kartę, jeszcze jedną, bo to jest zbyt e, mały przekaz. Co tutaj jeszcze chce być Tobie powiedziane w tej sytuacji? Królowa Mieczy i dziewięć mieczy. Ewidentnie jest no, ważny przekaz. Nie myśl umysłem. To jest to, co mi się pokazuje jako pierwsze. Ponieważ w tej sytuacji tak jakby umysł Ciebie zwodzi, na manowca wyprowadza. Więc Wszechświat chce Tobie powiedzieć, że ta sytuacja, która teraz dzieje się w Twoim życiu, która się manifestuje w Twoim życiu, jest Tobie bardzo potrzebna, żebyś nauczył czy nauczyła się patrzeć na świat przez pryzmat intuicji, przez pryzmat tego, co Ty czujesz, a nie co Ty myślisz. Dlatego, że w momencie, kiedy myśli pojawiają się tutaj u Ciebie na pierwszym planie, wychodzi energia zwątpienia, wychodzi energia strachu, wychodzi energia czarnych myśli, czarnych scenariuszy. Tu jest też bardzo wyraźnie powiedziane, że w tej sytuacji mogą um, brać udział dwie kobiety na przykład, albo po prostu zderzają się dwie energie. Zderza się energia serca z energią umysłu. Tak to się tutaj to pokazuje.
A na wyniku jest dziewięć miecza. Czyli w tej sytuacji nie wygrasz przez intelekt, nie wygrasz słowami, nie wygrasz mówieniem, nie wygrasz myśleniem i nie wygrasz strategią. Nie wygla-, nie wygrasz planem. Um, nie. W tej sytuacji, ta sytuacja Ci bardzo wyraźnie pokazuje, że wygrasz jedynie uczuciami. Uczuciami, ale nie uczuciami, w których jesteś nadwrażliwa, nadwrażliwy, tylko gdzie jesteś właśnie w energii balansu, zrównoważenia. To jest bardzo ważny przekaz, to jest bardzo istotny przekaz. Ponieważ e, królowa kielichów w pozycji prostej jest tą królową, która do perfekt opanowuje emocje, która nie jest wysoko wrażliwa, może, może jest ze swojej natury, ale ona potrafi to już wyrównać, ona potrafi to już, że tak powiem, wypoziomować tą energię, tak? I jest tutaj jeszcze takie zalecenie, żeby również w tej, jakby ta sytuacja ma Ciebie nauczyć tego, żebyś Ty nie pokazywał emocji. Kochani, na chwilkę przerwało, także przepraszam, już jestem. Ty właśnie masz nie pokazywać tych emocji, ale działać z poziomu jakby przestrzeni serca, panować nad nimi, to jest bardzo ważne. Ale też masz przedstawić siebie jako profesjonalistę, jako specjalistę w danym obszarze i zachować ostrożność. Tu jest bardzo wyraźnie powiedziane, że masz zachować ostrożność, czyli wyłącz energię naiwności, wyłącz energię mm, jakiegoś takiego, nie wiem, smutku, bo tutaj mamy jednak tą dziewiątkę mieczy, więc jest to energia nieciekawa. Czyli to trzeba wyłączyć, to, to trzeba, kochani, rozpuścić. Ta sytuacja ma tak naprawdę tutaj um, przewartościować Ciebie, Twój punkt patrzenia na pewne rzeczy, Twój punkt działania. Yy, to wszystko ma być tutaj przewartościowane, ma być inna perspektywa przyjęta. Więc jak ja Ciebie czuję? Ciebie czuję, że Ty właśnie mm, w dużej mierze mogłaś czy mogłeś działać bardzo tak wysoko wrażliwie do pewnych tematów, a tu masz się po prostu pokazać jako, jako specjalista.
wywołać pewnego rodzaju respekt swoją postacią, tak? Czyli też nie obnażaj się z jakichś takich um, dziwnych myśli, też nie przedstawiaj siebie w kategoriach ofiary. Ja wiem, że Wy bardzo nie lubicie, jak ja używam słowa ofiara, bo to się źle kojarzy, ale wiecie, o, o, o co mi chodzi, tak? Czyli jakby w tej sytuacji postaraj się szukać rozwiązań, bo one, te rozwiązania do Ciebie będą przychodzić w momencie właśnie zachowania się zgodnie z tymi tutaj wskazówkami. No i zobaczmy, co tutaj jeszcze z tych kart chce być dopowiedziane. Co ta sytuacja, co Wszechświat chce Ci pokazać przez tą sytuację. Współczucie dla wszystkich. Pokój, którego szukasz, pochodzi z pokoju, który tworzysz. Wszyscy na tym skorzystają, jeśli obdarzysz innych swoim współczuciem. No więc właśnie, ale widzicie, współczucie dla innych nie jest wcale związane z tym, że ja jestem na przykład w energii rozdawania siebie na kawałki, tak? Yy... Plotkowanie gasi Twój blask. To jest dokładnie to, co ja powiedziałam na samym początku. Tu tej sprawy czy tej sytuacji nie załatwisz słowami, nie załatwisz mówieniem, myśleniem, planami, strategiami. Tu jedyne co to jest właśnie przestrzeń serca, tak? Działanie przez pryzmat przestrzeń serca, czyli czucia. Myśl o rzeczach wielkich. Ta sytuacja pokazuje Tobie, że masz myśleć o rzeczach wielkich. Że istnieją niewidzialne siły, które są gotowe wesprzeć Twoje marzenia, więc może dobrym pomysłem jest po prostu mm, poprosić o wsparcie energii wyższe. Kochani moi, ja Was bardzo serdecznie zapraszam do czytań Kronik Akaszy, do przeznaczenia duszy, do czytań rozmów indywidualnych. Jeżeli macie ochotę, to serdecznie, serdecznie zapraszam. Jest to piękny czas, ponieważ teraz mamy uzdrawianie właśnie swojej kobiecości, relacji rodzinnych, księżyc przybywa, czyli, e, czyli e, manifestujmy to, co jest dla nas ważne, to, co jest dla nas istotne. Kocham, przytulam i buziaki. Pa!